Proszę Państwa, stwierdzam, że na stan piętnastu radnych obecnych na sali jest czternastu, także zachowane jest kworum niezbędne do podejmowania uchwał. Szanowni Państwo, porządek dzisiejszego posiedzenia odczytam Państwu. Sesji nadzwyczajnej, chciałbym zaznaczyć, jest taki. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia i stwierdzenie kworum, co nastąpiło. Punkt drugi. Przyjęcie porządku posiedzenia. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Brańsk na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy miastu partnerskiemu Borysław w Ukrainie. Punkt piąty. Wolne wnioski i informacje. I punkt szósty. Zamknięcie obrad. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, ja w oparciu o załącznik numer cztery do uchwały numer czternaście łamane za osiemdziesiąt dziewięć łamane za dwanaście Rady Miasta Brańsk z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, regulamin pracy Rady Miasta Brańsk w oparciu tutaj o paragraf czternasty załącznika do statutu. Tutaj pragnę przypomnieć, że porządek obrad obejmuje w szczególności punkt pierwszy. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Punkt drugi. Sprawozdanie z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym. Tutaj ustawa o samorządzie gminnym reguluje, że wewnętrzną organizację gminy reguluje statut. E, jeszcze raz. Czyli tak, że w oparciu o ten paragraf czternasty regulaminu pracy Rady w związku ze, statut, ze statutem pragnę wskazać, że punkt pierwszy i drugi wskazuje, że przyjęcie projektu z obrad poprzedniej sesji i z drugiej rzecz sprawozdanie z działalności burmistrza. I to jakby jest obligatoryjny element, dlatego wnoszę o uzupełnienie o te dwa punkty porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jakby ta potrzeba tej, zwołania tej sesji wynikła nagle, także no sama już jakby to, że jest to sesja nadzwyczajna, uważam, że zwalnia nas z tego obowiązku z przygotowania sprawozdania. Też niewiele się wydarzyło w tym czasie od ostatniej sesji, a też niedługo będziemy mieli dwudziestego ósmego grudnia następną sesję i na tą sesję zostanie przygotowane sprawozdanie. Także wydaje mi się, że nie było potrzeby przygotowywania na, na dzisiaj tego sprawozdania.
Co do tych dwóch uchwał, które będą procedowane, to chciałbym, one się jedno z drugą wiążą, dlatego że no najpierw musi być dokonana zmiana w budżecie, a ta potrzeba wynika z tego, że otrzymaliśmy list od mera Borysława, Borysławia, pana Igora Jaworskiego, i ja może Państwu przeczytam ten list, żeby już była sytuacja jasna. Szanowny Panie Burmistrzu, jesteśmy bardzo wdzięczni miastu Brańsk, osobiście Panu Burmistrzowi i wszystkim zaangażowanym za zebranie i dostarczenie pomocy humanitarnej dla naszego miasta. Dzięki Waszej pomocy udało nam się rozwiązać wiele problemów humanitarnych, ale wojna niestety trwa, a wróg przeprowadza podstępne ataki na infrastrukturę cywilną. Do tej pory około czterdzieści procent obiektów energetycznych na Ukrainie zostało zniszczonych lub uszkodzonych, ale to prowadzi, a to prowadzi do długotrwałych przerw w dostawie prądu. Rząd Ukrainy przewiduje, że przerwy w dostawie energii elektrycznej mogą trwać nawet do dziesięciu dni, co znaczy, że oprócz wszystkich innych niedogodności zostaniemy całkowicie bez kontaktu przez dłuższy czas. Dlatego prosimy, jeśli to możliwe, dostać dla naszego miasta zestaw sprzętu do internetu satelitarnego Starlink. Zapewniłoby to, że moglibyśmy pozostać połączeni z otaczającym nas światem, co jest w tym czasie najważniejsze. Z serdecznym pozdrowieniem Igor Jaworski, mer miasta Borysław. Także myślę, że to jest ważne tutaj, żebyśmy podjęli uchwałę o tej pomocy, a nie się przepychali, czy jest sprawozdanie, czy nie ma sprawozdania. Także myślę, że to chyba no wszystko jest jasne, co jest ważne, a co jest mniej ważniejsze.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy pan radca ma coś do dodania?
Hmm. Aha, jasne. Szanowni Państwo, faktycznie w, zgodnie z paragrafem czternastym porządek obrad obejmuje sprawozdanie z działalności burmistrza. Natomiast w mojej ocenie nie będzie, brak ujęcia tego punktu nie będzie skutkował e, jakimiś konsekwencjami dla podjętych uchwał, gdyby jednak tego punktu w porządku obrad nie było. E, dlatego na przyszłość, no w mojej ocenie faktycznie pan radny ma rację, że taki, taki punkt powinien być w porządku obrad, natomiast e, biorąc pod uwagę, że to nie będzie miało znaczenia dla ważności uchwał, w mojej ocenie można to pominąć tym, tym razem.
A punkt w zakresie protokołu, bo jest tam mowa o poprzednim protokole sesji obrad.
Dziękuję panu.
Analogiczna sytuacja.
Panie Wojciechu, czy jest Pan usatysfakcjonowany tą odpowiedzią?
Jestem usatysfakcjonowany, aczkolwiek wnoszę o przeprowadzenie głosowania, uzupełnienie tego porządku obrad.
Aha. Proszę Państwa, czy my powinniśmy, Panie Radco, tak? Więc przystępujemy do głosowania. Kto jest za poprawkami, które wniósł tu Pan Radny? Proszę o głosowanie. Wynik głosowania: jestem za dwóch radnych, przeciw dziesięciu, wstrzymuje się dwóch. Stwierdzam, że pańskie poprawki zostały odrzucone przez Radę. W punkcie czwartym mamy podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy miastu partnerskiemu Borysław w Ukrainie. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Wynik głosowania: jestem za czternastu radnych, jestem przeciw zero, wstrzymuję się zero. Stwierdzam, że Rada Miasta jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie udzielenia pomocy miastu partnerskiemu Borysław Ukrainie. Dziękuję Państwu serdecznie. Niech ci ludzie przynajmniej mają tą iskierkę radości w tych ciężkich czasach, bo wiadomo, internet jest bardzo ważny. Bez tego, jak to się mówi, no, ciężko się poruszać w tym czasie.